Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. To co, przyjechaliśmy na te miejsce, tak? Po te dwa czerwone kozaczki. Zaraz pójdziemy na to miejsce i zobaczymy, czy rosną, czy nie rosną. <laughs> Ciekaw jestem bardzo. Ale zaraz tylko tutaj muszę obcykać, <laughs> czy tu coś młodego nie wyrosło. Sprawdzę tylko tutaj tą jedną grządkę. Właśnie nie wiem, czy jechać na czerwone zobaczyć gdzieś, albo chyba pojedziemy do innego, do normalnego lasu. Tam może bliżej mnie zobaczymy, czy tam coś nie wyrosło. A trzeba tak, wiecie, który dzisiaj jest dzień. <laughs> Trzeci, czwarty, no nie? Czwarty dzień chyba od tych deszczy ulewnych. Ale patrzcie, jak mokro, bo to trochę popadało znowu. A myślę, że już będzie ok. Ściółka już jest namoczona. Dobra, także idziemy po te dwa czerwone. No to co, jesteśmy z Areskiem na drugi dzień. Zobaczymy, jak urosły. Ale widzę, że są, wiecie? Patrzcie. Nikt nie zerwał. Ślimaki raczej. O, zobaczcie, jakie piękne. Ciekawe, ile urosły. Już tam przy ślimaka trochę zjedzone. Zobaczcie, jakie piękne. <laughs> Ale ładnie. To co, zrywamy dzisiaj, co? Już na jutro nie ma co zostawiać. Będą za duże. No, myślę, że zerwiemy. Już takie fajne są. O, już ślimak tutaj już się... Zobaczcie, widzicie? Już tu był ślimak. Nie, nie, nie ma co zostawiać. Bierzemy. Tu też ślimak już trochę zjadł. No to ładne. Dwie zapałeczki. Widzicie? Uchowały się przez jeden dzień i jedną noc. Ładne. <laughs> Zabieramy. To dobrze. Myślałem, że nie będzie, ale super. Miła niespodzianka. To co? Albo może jeszcze jedziemy gdzieś w jedno miejsce. Ares, czekaj. Ares, <laughs> on tam coś czuje. Ares. Powiem wam, że Napatrzyłem się trochę na te czerwone i mówię, a idę zobaczyć koło mnie do lasu, czy coś jest, czy nie ma. A ja się z wami dzisiaj nie witałem, <laughs> także witam was serdecznie i pozdrawiam. Bożenkę chciałem pozdrowić, Frontczak. Nie przejmuj się, bo tam zawsze jakiś hejt przyjdzie albo coś. Jakieś głupoty tam piszą, także nie ma się co przejmować, wiesz. Ja już mu bana dałem, także nie ma problemu żadnego. No i pospacerujemy sobie tutaj za czerwonymi, zobaczymy, czy są, czy nie ma. No i pójdziemy sobie w inne miejsce, a tam różne grzyby. I prawdziwki, i gniewuski, i jakieś tam inne. Pospacerujemy, jakaś kurka, może jakieś kurcze <laughs> wpadnie. Zobaczymy. No ale mówię, że tak mówię, patrzę na te czerwone, mówię, idę zobaczyć, może maluchy tutaj w tym lesie też wyjdą. Nie wiem. W każdym razie zaczynamy czwarty dzień poszukiwań. <laughs> Ares, ale czekaj, proszę cię. No jak on mnie ciągnie. Jak pochodzi z 2 kilometry, to potem już zwalnia obroty. <laughs> Tu pójdziemy zobaczyć. Czy tu nie ma jakiego grzybula. Nie ma. Nic nie ma, nic nie ma jeszcze. Dobra, idziemy dalej. I dalej jak na razie nic. Byłem na tych czerwonych, ani malutkiego nie ma. Czyli tylko te dwa jak na razie tam były. A tutaj nie ma nic. Ani gniewuska jak na razie, ani prawdziwka, ani czerwonego. No dobra, idziemy dalej. Powiem wam, <laughs> nic nie było na razie, ani małego gniewuska. Idziemy w inny rejon lasu teraz. Koło tego żółtiaka, o, siarkowego. Wiecie, to co próbowaliśmy. <laughs> Zobaczcie. No ale rośnie. No tak dziwnie trochę, no nie? Jest dalej. No już trochę taki starszy się zrobił. O, już nie jest taki giętki, twardy. Jak tam od spodu wygląda. Dobra. Niech sobie rośnie. Wiecie co? Reklamówkę zostawiłem. I coś jest w reklamówce. I nie jest to grzyb. <laughs> Nie, ciekawe, czy zgadniecie, co to jest. Chociaż, no dobra, bo to już, wiecie, jak będę wracał z powrotem, to wam pokażę. Nie będę tego nosił. Ale sam jestem zaskoczony i nie wiem właśnie, czy to brać, czy nie, ale chyba wezmę. <laughs> Nie. Zawsze mówię, nie zbieram takich rzeczy, tak? Także możecie się kapnąć, pomyśleć trochę i wtedy będziecie wiedzieć. Papieżoków w lesie nie zbieram, czego jeszcze. No dobra. W każdym razie zostawiłem. Nie pójdę z tym, naprawdę. Nie powiem dlaczego, ale nie pójdę. No dobra. To będziemy wracać, to to weźmiemy. Chyba że ktoś nam zahaczy. <laughs> A może nie. Tak się rozglądam. No jak zawsze zresztą. Albo za grzybami, albo za śmiećmi, albo i to, i to. <laughs> Obojętnie. Ale patrzcie. Jakie zajączki piękne. No wartałoby to wziąć, tak? Oczywiście jak będą zdrowe. Zaraz sprawdzimy. O! Ten jest zdrowy. Ten większy. Są dwa jeszcze. Zaraz sprawdzimy. Pyk. No, powiem wam, zdrowy. Pyk. No i zdrowy. Jak to? Nie, ten trochę już ma chyba tutaj. Musimy przeciąć. No. O, ogonek tylko. Tu już reszta zdrowe. No piękne <laughs> grzybki. A one są smakowite. Bardzo dobre są. A tu już dan, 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 dan. Widzicie? Ślimaka? Dobra. Ja to zabieram oczywiście. Piękne zajączki. To jest odmiana podgrzybka. Ona ma taki specyficzny zapach mają. Bardzo fajny. Fajnie pachną. Super. Ale to się nie liczy do wysypu. <laughs> Idziemy dalej. Powiem wam, myślałem, że będzie więcej. I tu jestem na takim miejscu, co tu powinny <laughs> rosnąć. A widzę tylko jednego. Młodziutki. No to się zaczynają. O, zdrowy. Piękny. Dobra. O, jakieś muchy mnie atakują. Jeszcze tu trochę poszukam, ale mam dwa czerwone. Trochę tych zajączków. No to Do jajuszka będzie. <laughs> Jakby nie patrzeć. A myślę, że tu wyjdą lada dzień. Jak już zaczynają wychodzić, to tu będzie ich więcej. Żołędzie spadają z dębów. Są dęby takie wielgachne. Dobra. Idziemy dalej poszukać czegoś. <laughs> Parę kurek znalazłem, a już nie nagrywałem, bo nie ma co za bardzo, to jest największa. <laughs> Ale tak, wiecie, taki miszmasz zrobić grzybków. Trochę tego, trochę tego, trochę tego, no i trzy jajuszka <laughs> i będzie dobre jedzonko, tak? Ze świeżych leśnych grzybów. Idziemy dalej. Widzicie tutaj to miejsce? <clears throat> Tutaj. Tutaj muchomory czerwieniejące, co roku rosną. Ale i zawsze jak przechodzę tędy, to sprawdzam. Bo jak one się pokazują, to wtedy już można się spodziewać jakichś grzybków. Ale nie ma ani jednego. Nie ma ani jednego. A już w tym roku tutaj były dwa. To jeszcze tak coś padało, padało, tylko potem zrobiły się upały po 30 ponad stopni i po prostu po grzybach było. A już miałem nadzieję wtedy. No trudno. Nie ma to nie ma. Już się trochę nachodziłem. Idziemy tu do mojego pakunku. Zobaczymy po drodze jeszcze co jest. Ale są. Kałuże są w lesie. I to jest dobry znak. Pokażę wam, bo tylko muszę go troszkę przemyć. <laughs> Obsydian znalazłem oczywiście. Czarny. Patrzcie, jak się pięknie mieni. Piękny, co? Piękny jest. Czarne są najładniejsze. <laughs> Dobra, idziemy do mojego pakunku. Pakunka. <laughs> Tutaj widzicie fajne drzewo, ale tu grzybków nie ma. Tam rośnie czaga na drzewie, tam dalej. Ten prozdrowotny grzyb. Czaga się nazywa.
Ale w lesie nie wolno zrywać. Pod ochroną. No dobra, jesteśmy tu pod domkiem. <laughs> I teraz pokażę wam, co ja mam tu mam. Co ja tu mam w tej reklamówie. <clears throat> No. Ja sam się zszokowałem. Po prostu. No zobaczcie. Nie będę tego wyciągał całkiem, ale zobaczcie. Spróbujemy to jakoś tak. Spróbujemy jakoś to tak odsunąć, żebyście widzieli. No, zobaczcie. I dotąd. Z góry to tak wygląda. I z tego, co mi się wydaje, że to jest z hamulec chyba kolejowy z kół. I wiecie, co wam powiem? <laughs> Ja nie wiem, ile to waży, ale to jest cholernie ciężkie. Ze 20 kilo. Jak ja mam to zanieść do domu? Do autka. Może na ramię jakoś to wezmę, spróbuję to donieść, a jak nie, to przynajmniej kawałek schowię i potem następnym razem i tak na raty <laughs> będę to nosił. Bo to jest strasznie ciężkie. Strasznie. To jest po prostu złom. To jest złom. To się nazywa złom. <laughs> No. Dobra. No zabieramy jakoś na ramię i spróbuję to zanieść, no. Ale szkoda, że nie masz tu takich toreb. Wiesz? Takich tutaj. To bym ci to wsadził <laughs> na grzbiet. Nie no, pan żartuje, co ty. Nie ma opcji. Żadnej. Dobra. Zabieram i no i uciekamy po drodze. Już nie idę do żadnego lasu, tylko przez las tutaj drogą <laughs> pójdę, bo <laughs> ja nie wiem, czy to zaniosę. Powiem wam. Zobaczcie. Na ramieniu to muszę nieść. Bo reklamówka nie ma szans, żeby wytrzymać taki ciężar. Także jest super. O, ale się zmachałem już. Dwa razy już siadłem oczywiście. Dobra. Tu pamiętacie, tu miałem taki. Już to usunięte jest. Ale mam jeszcze kawałek. Dzisiaj jeszcze jadę usunąć do gabinetu piękności. <laughs> Takie rzeczy trzeba usuwać, bo już na starość to się robią jakieś takie na człowieku różne rzeczy. Trzeba to pousuwać. Bo jak ja będę na filmach wyglądał? <laughs> Masakra. O Jezus, jestem zgrzany. Po prostu. Ech, dobra, jakoś to doniosę.
Zostało mi jakieś 500 metrów. Ares, pomóż troszkę. No dobra, Ares się zmęczył. Leży już. Ja już musiałem rozebrać się i wiecie, <laughs> ogarnąć się trochę. W każdym razie doniosłem. Ale było ciężko. Do bagażnika jakoś to wsadzę. Do Aresa już po prostu już przygotowałem do wejścia. No, czwarty dzień. Czwarty dzień po ulewnych deszczach. Grzybków jak na razie jeszcze nie ma. Co prawda mam parę, <laughs> ale wysypu nie ma, także zobaczymy jutro, w piątym dniu, co się stanie. No zobaczymy, będziemy liczyć, będziemy sprawdzać, co jest. W każdym razie, no taki dzisiaj był, myślę, że ciekawy odcinek. Jak się Wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a nikt nie zgadnął na pewno. <laughs> Nikt nie zgadł. Nie ma szans, żeby ktoś zgadł, co ja co znalazłem. Wziąłem to ze 20 kilo, nie wiem. Artur z Kaniowa może będzie wiedział, ile to waży, bo ja nie będę tego ważył na pewno, nie? Ale myślę tak koło 20 kilo, jak nic. A, śmieci się też ciężkie wynosiło z lasu i jakoś było, tak? Dobra, w każdym razie, no to co, do juterka jakby coś, no. Ja uciekam odpocząć trochę, bo naprawdę dzisiaj był taki spacer ostro, na ostro, na ostro. <laughs> Ale to wiecie, dla zdrowotności, dla przyjemności, dla zdrowotności. Wszystko jest ok. Trzymajcie się i papa, do następnego. Ares, co ty tu szarpiesz? Kopiesz tu doły jakieś. Ty do samochodu musisz iść, zaś będziesz cały brudny. A i tak jesteś brudny, <laughs> także trzeba będzie umyć samochód. Dobra, trzymajcie się.